Witam serdecznie w czterdziestym piątym chyba odcinku. Tak czy tak zdobyliśmy Kamieniec. Samodzielnie, bo po dwóch bitwach pod nim i trzech szturmach. Czwarty szturm jak robiłem teraz, to już tylko własną armią i naszych czterdziestu zostało jakoś. czterdziestu ośmiu. No, sześciu zginęło. Nie, czekaj, czterdzieści osiem, sześć. A no tak, bo wyświetla się zawsze mniejsza ta liczba. Uuu, ale weteranów dużo. Dobra, no i teraz robimy tak, siup, siup, siup. Eee... Dajcie chwilę, widzimy się, jak ja to ogarnę. Dobra, no i zażądamy Kamieniec jako swoje. To już jakby przechodziła to twierdza czy coś, to wiadomo, lepiej dla nas. Zobaczymy, czy w karczmie jest też jakaś ekipa. Nie. Z drugiej strony. Na chwilę obecną co mi szkodzi tych e, najemnych tych halabarników. Oni są nawet spoko. Myślałem, że będą gorsi, a są naprawdę spoko. I mamy dużo szpeju. Więc pierwsze co to ja chcę Zagłobę zobaczyć i księdza naszego. Bo gdzieś miałem, tak, to było gorsze. Książki połowa już przeczytana. A, buty. No tak. To było to, co ja chciałem zobaczyć. No, od razu lepiej. No i nasz oddział obecnie tak wygląda. Miszmasz wszystkiego. Będziemy znowu pod sztandarem polskim, to będziemy ujednolicać armię. Póki co najwięcej możemy to robić pod e, tatarskim sztandarem. Janczarów kupując i przybocznych. A, i Bracław padł akurat jak dojechaliśmy. Nic nie zapowiada, żeby było inaczej. Lecimy tak. Ja chciałem ten Kazimierz, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mińsk zajęli. Ruscy i Związk yy, atakują. Fajnie, to też, żeby było jeszcze zdobyć tą twierdzę. Odbić Bracław. No, tak czy jak nasz oddział pomału, jak widzicie, rośnie. Wszystko, co się uda zebrać po drodze. Nie, nic ciekawego.
Dobra, jaramy tą wiochę. Drugi zrejterował. Chciałem powiedzieć, że dużo tego nie ma, ale jednak jest. Znowu za mało miejsca. No dobra, i tyle. A wróćmy tutaj sobie, sprzedamy te rzeczy. Nie no, mój kamieniec. Dobra, idziemy na ryneczek. Teraz tak. To sprzedamy na pewno tu od razu. Dobra, zrobimy tak. No, tu trochę można posprzedawać. No dobra, trochę posprzedawałem. Dobra, załatwimy tego. No, możemy więcej posprzedawać, to posprzedajemy. No i tak, kamieniec mi oblegają, co mnie bardzo niepokoi. No jak najszybciej tutaj. I za chwilę się widzimy. Dobra, ładnie idzie sprzedawanie, powiem szczerze. Zobaczcie, jakie hajs jednak zarabiamy. Jeżdżę po wiochach, teraz sprzedaję. I zaraz na kamieniec lecimy go uratować, mam nadzieję. Uuu. Dunajewce. Okej. Okay. A, z kamieńcem razem, super. Dobra, posprzedawaliśmy ile się dało. Ogarnęliśmy ile się dało. Teraz tak, zbieramy tu armię. Dwie, trzy się ciągną za mną. Chyba dwie. Dobra, jedziemy w takim razie ten kamieniec ogarnąć. O kurde. Dobra, widzę, że tutaj trochę ich jest. Trochę dużo nawet.
Kurde, tutaj jest dziesięć armii. No i mi zamek oblegają już. Nie wierzę. Dobra, dajcie chwilę. Ciekawostka jeszcze taka, że mi zebrali tamtą wiochę, co miałem, ale w sumie za kamieniec i za tą drugą wiochę to jest nawet lepszy deal. Tylko że mi kurde właśnie przerypują go. Dobra, jedziemy. Wiecie co, ja zapiszę. Ja zapiszę, bo nie jestem pewien co do tej bitwy. Dobra, zacznijmy tą obronę w takim razie. Jak tamten się zajął tamtą armią, to my się zajmijmy tymi chłopakami. Jest remis praktycznie liczebnie. Gdzie są te drabiny? A, tu. Tak to wygląda. Dobra. Dobra. Ładnie ich kosimy. Ładnie, bardzo ładnie. Jednak przyjść tej twierdzy na pomoc to był dobry pomysł.
Oj, kurde, to był nasz, to był nasz, to był nasz. Uuu, działa to. Kurde, jak o tak to idzie nawet. Dobra, wiecie co? O kurde! Przypadkiem spadłem. Ej, jeszcze nasze posiłki nie przybyły, a ich już entafala przecież zasuwa. Jak z drugiej strony na murze? Chyba nawet git. Bo tu sobie mam wrażenie, że dobrze radzą. O, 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 były ciężkie kule. Dobra, dajemy radę kozaków odpierać. No kurde, prawie spadłem. Wow, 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 wow.
Drogi, chamie.
Czyżby to była ostatnia fala? Tak!
Rzeczpospolita.
O kurde, wygraliśmy. Jaka rzeź tu była. Straciłem dwadzieścia jeden, sojusznicy dziewięć stówkę, a oni w luj jeszcze trochę. Od razu mnie lubią. No, jako tako się nawet nasza armia trzyma, chociaż jest mega poobijana. No, bardzo nas obili. Dobrze. <laughs> Dobra, kurde. Ale tu się podziało, widzę. Dobra. Teraz się widzimy. Okej, większość kozaków się rozpierzchła. Tutaj został jakiś jeden mały oddział. I świetnie, akurat mamy to, co potrzebujemy. Ty wyżej, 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 bo to jesteś dobry ziomek. O, dokładnie. Husarz do mnie, pancerny kozak do mnie. Polski rajtar też. Żołnierz tak samo. Ochotnik z muszkietem. Pikinier ochotnik. O, widzicie jaka sytuacja? Ci pouciekali w każdą stronę możliwą. Za chwilę się widzimy. Lecimy. Trzeba ich pogonić jakoś. Trzeba ich gonić póki można. I takich pojedynczych najlepiej właśnie. O.
Dobra, wiecie co, dajcie chwilę, ja ich muszę poogarniać. Dobra, kurde, nie pokazałem tych więźniów, ale dobra. Miałem więźniów, już ich sprzedałem u pośrednika. Ej, a gdzie tam ci pojechali? To jakiegoś gonili? Chyba tak, chyba gonili jakiegoś jeszcze typa, no. Pobrałem tu podatki, sześć koła. Ogólnie jak zobaczycie, to mamy teraz w Lee hajsu. Tutaj mamy ziomków naszych. No i tutaj, jak widzicie, wpakowywałem ee, wszystkich, których tam mieliśmy. I teraz trzeba z włodarzem miasta pogadać i pogadać to najważniejsze o rozwoju miasta. Jeszcze takie... Czemu by nie? Ale to zaraz może. Co już wybudowano? Mamy arsenał, barak wojskowy, stajnię, skarbiec, akademik, wodociągi. Chcę postawić budynek. To jest... I tak. Jasne. dwadzieścia jeden dni i, i dwanaście tysięcy hajsu. Spoko. Garnizon, jak widzicie, mamy. Kapitan najemników jest. Kureniowy ataman kawalerii jest. Setnik ciężkiej kawalerii jest. Kapitan pułku niemieckiego. O, to fajnie jest. Chorąży, setnik polskiej piechoty, biskup komornik. Bo to się trochę chyba popsuło, ale okej. Mufti.
Imam jest. Kminie między wójtem, posłańcem, kasztelanem. tysiąc dwieście. pięćset trzy dni. Dobra, najpierw wójta. Teraz załóżmy jeszcze tą naszą wiochę. Myślę, że na tym zakończymy ten odcinek. Ten zrejterował. A ty, kolego, gdzie? Ja mogę mu kazać jechać pomóc na, na Czerkazy? No, starosta wsi piękny. Marszałek jest, tak? Tylko? Dobra. Muła. Kadi. Okej, to jest sędzia. Okej. Najpierw sędziego. Chcę postawić budynek, tylko co już wybudowano? Młyn, stodoła, szkoła, budynek rady. Czyli skarbca brakuje.
No i połowa hajsu mi zniknęła gdzieś. Ale inwestycja w bezpieczeństwo bardzo dobra. Ja nie będę ukrywać, że nie. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku, to będzie to wszystko. Na lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu. Kamieniec jest nasz. Eł.